Czy myślisz, że znasz Samoa? Pomyśl jeszcze raz. Za pięknymi krajobrazami tropikalnymi i ciepłą gościnnością kryje się ukryta strona, którą niewielu odważy się odkryć. Dziwne i zaskakujące historie ujawniają kulturę pełną tajemnic i fascynujących tradycji. Wyobraź sobie krainę, gdzie klątwa bliźniaka wciąż nawiedza rodziny, gdzie jaszczurki są uważane za zwiastuny śmierci i gdzie chłopcy są wychowywani jak dziewczynki. I to nie wszystko. Samoa zmaga się również z alarmującym kryzysem zdrowotnym, z epidemią otyłości, która podważa wszelkie wyobrażenia o zdrowym życiu w tropikalnym raju. Dziś ujawnimy kilka szokujących faktów o Samoa, które zmienią twoje postrzeganie. Przygotuj się na odkrycie ukrytej prawdy i zdziwienie. Samoa to kraj położony w sercu południowego Pacyfiku. Jest to olśniewający archipelag, który niewielu ma szansę poznać. Znajdujący się pomiędzy Nową Zelandią a Hawajami, Samoa sąsiaduje z Tonga i wyspami Wallis. Ten tropikalny raj należy do kontynentu Oceanii i zachwyca swoimi pięknymi plażami, zielonymi górami i bogatą kulturą. Z populacją około dwustu tysięcy mieszkańców Samoa jest ukrytym klejnotem, gdzie starożytne tradycje harmonijnie współistnieją ze współczesnym życiem. Przygotuj się na fascynującą podróż przez historię Samoa, małego archipelagu w sercu południowego Pacyfiku, który wbrew wszelkim przeciwnościom stał się symbolem odwagi i wytrwałości. Nasza historia zaczyna się około trzy tysiące pięćset lat temu, kiedy to austronesyjscy żeglarze przybywający z Azji Południowo-Wschodniej dotarli na wyspy Samoa. Ci pierwsi mieszkańcy przynieśli ze sobą zaawansowaną wiedzę na temat żeglugi i rolnictwa, zakładając podwaliny pod społeczeństwo, które kwitło przez wieki. W miarę upływu czasu społeczeństwo samoańskie organizowało się wokół swoich skomplikowanych systemów klanów i wiosek, znanych jako matai. Te hierarchiczne systemy były kluczowe dla struktury społecznej, rządzenia i przekazywania wiedzy między pokoleniami. W osiemnastym wieku europejscy odkrywcy zaczęli docierać na wyspy, przyciągani bogactwami naturalnymi i obietnicami nowych terytoriów. Kontakt z Europejczykami przyniósł głębokie zmiany, zarówno dobre, jak i złe, w tym dewastujący wpływ chorób przywiezionych z zewnątrz, które dziesiątkowały lokalną ludność. dziewiętnasty wiek był naznaczony sporami o władzę między mocarstwami kolonialnymi, takimi jak Niemcy, Wielka Brytania i Stany Zjednoczone, z których każde dążyło do dominacji i eksploatacji Samoa dla własnych korzyści. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku międzynarodowe porozumienie podzieliło archipelag na dwie części: Samoa Zachodnie pod kontrolą niemiecką i Samoa Wschodnie pod kontrolą amerykańską. Nasza narracja zagłębia się w burzliwy okres dwóch wojen światowych. Kiedy Samoa Zachodnie przeszło pod kontrolę Nowej Zelandii, rozpoczął się kluczowy rozdział oporu i determinacji. Lud Samoa, kochający swoją ziemię i kulturę, nigdy nie porzucił swojego marzenia o wolności. W obliczu licznych przeciwności zjednoczyli się w ruchu pokojowego oporu, znanym jako Ruch Mau, który stał się symbolem odwagi i nadziei. Pod przywództwem bohaterów takich jak najwyższy wódz Tupua Tamasese Lealofi Samoańczycy stawiali czoła kolonialnej represji z godnością i niezłomną siłą. Organizowali marsze, protesty i strajki, stawiając czoła kulom i więzieniom. Każdy akt oporu wzmacniał nieugiętego ducha narodu samoańskiego. W końcu, po dekadach nieustępliwej walki, marzenie o niepodległości stało się rzeczywistością. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku Samoa stało się pierwszym wyspiarskim narodem Pacyfiku, który zdobył niepodległość w dwudziestym wieku. Teraz porozmawiamy o zaskakującej i alarmującej rzeczywistości na Samoa, gdzie kryzys zdrowotny podważa wszelkie wyobrażenia o życiu w tropikalnym raju. Samoa, znane ze swoich bujnych krajobrazów i żywej kultury, zmaga się z cichą epidemią, otyłością. Z jednym z najwyższych wskaźników na świecie, około osiemdziesiąt procent samoańskiej populacji jest uważane za otyłych lub z nadwagą, przekształcając tę piękną wyspę w epicentrum problemów zdrowotnych. W ciągu ostatnich dekad wraz z nadejściem nowoczesności i wpływów zachodnich, tradycyjna samoańska dieta, bogata w owoce, warzywa, ryby i naturalne produkty, zaczęła być zastępowana przez przetworzone produkty bogate w kalorie, cukry i tłuszcze. Globalizacja przyniosła ze sobą łatwą dostępność fast foodów, często tańszych i bardziej dostępnych niż zdrowa żywność. Ponadto zmiany w stylu życia związane z urbanizacją i zmniejszeniem codziennej aktywności fizycznej znacząco przyczyniły się do wzrostu otyłości. Przejście od aktywnego życia opartego na działalności rolniczej i rybołówstwie do bardziej siedzącego trybu życia z pracą biurową i nowoczesnymi wygodami również miało druzgocący wpływ. Konsekwencje są poważne. Cukrzyca, choroby serca i inne schorzenia związane z otyłością dotykają dużą część populacji. Wyobraź sobie, że rodząc się chłopcem jesteś wychowywany jako dziewczynka. To zdarza się na Samoa i dotyczy fa'afafine. W wielu miejscach na świecie normy płciowe są sztywne, ale na Samoa sprawy mają się zupełnie inaczej. Tam stereotypy są kwestionowane, a różnorodność tożsamości płciowej jest świętowana w szczególny sposób. Fa'afafine to osoby urodzone jako mężczyźni, ale identyfikujące się i wyrażające jako kobiety. Zajmują one szczególne i szanowane miejsce w samoańskim społeczeństwie, pełniąc ważne role zarówno w rodzinie, jak i w społeczności. Ta akceptacja i cenienie fa'afafine pokazuje bogate i inkluzywne podejście kulturowe, bardzo różne od wielu innych, bardziej konserwatywnych społeczeństw. Od najmłodszych lat wielu fa'afafine jest rozpoznawanych i zachęcanych do wyrażania swoich unikalnych tożsamości. Wykonują oni zadania i mają obowiązki tradycyjnie przypisywane płci żeńskiej. Słowo fa'afafine oznacza w sposób kobiet, podkreślając elastyczność i akceptację tożsamości płciowej w kulturze samoańskiej. Możesz się zastanawiać, skąd wiadomo, który chłopiec jest uważany za fa'afafine? Odpowiedź jest prosta. Często nie ma konkretnego momentu, w którym ktoś staje się fa'afafine. Od dzieciństwa pewne zachowania, preferencje i skłonności dziecka mogą być obserwowane przez rodzinę i społeczność. Jeśli dziecko przypisane do płci męskiej wykazuje naturalne zainteresowanie aktywnościami, ubraniami i zachowaniami tradycyjnie przypisywanymi płci żeńskiej, może zostać rozpoznane jako fa'afafine.
W wielu sytuacjach to sama rodzina zauważa i akceptuje tożsamość fa'afafine dziecka. Zamiast próbować zmusić dziecko do przestrzegania sztywnych norm płciowych, rodzina samoańska zazwyczaj przyjmuje i pielęgnuje tę tożsamość. To rozpoznanie i akceptacja od wczesnych lat są kluczowe dla emocjonalnego i społecznego dobrostanu dziecka, umożliwiając mu wzrastanie w otoczeniu wsparcia i zrozumienia. Teraz poznasz niesamowitą historię Jaiyah Saelua, młodej fa'afafine, która podważyła wszelkie oczekiwania i pozostawiła swoje piętno w świecie piłki nożnej. Jaiyah Saelua nie jest tylko utalentowaną zawodniczką, jest pierwszą osobą otwarcie fa'afafine, która brała udział w meczu kwalifikacyjnym do Mistrzostw Świata FIFA, przełamując bariery i inspirując miliony ludzi na całym świecie. Urodzona na Samoa amerykańskim, Jaiyah wykazała niezwykły talent do piłki nożnej, sportu zdominowanego przez mężczyzn w wielu częściach świata. Jednak Jaiyah nie pozwoliła, aby to ją powstrzymało przed dążeniem do swojego marzenia. W dwa tysiące jedenastym roku Jaiyah przeszła do historii, grając dla reprezentacji Samoa amerykańskiego w eliminacjach do Mistrzostw Świata. Jej udział nie był tylko osobistym osiągnięciem, ale także historycznym momentem dla społeczności L G B T Q plus i dla wszystkich walczących o akceptację i równość. Grając w turnieju o takiej randze, jednocześnie obejmując swoją unikalną tożsamość, była aktem odwagi i determinacji, który głęboko rezonował z ludźmi na całym świecie. Teraz kolejny fakt, który cię zaintryguje i przestraszy o Samoa. Klątwa bliźniaka. W społeczeństwie bogatym w mity i tradycje ta przesąd wyróżnia się jako jedna z najbardziej przerażających. Wielu Samoanów wierzy, że narodziny bliźniąt są złym omenem, przynoszącym nieszczęście i problemy dla rodziny. Ta głęboko zakorzeniona wiara ma swoje korzenie w starożytnych mitach i legendach, gdzie bliźnięta były postrzegane jako istoty nadprzyrodzone z potencjalnie niebezpiecznymi mocami. Według tradycji bliźnięta miały mistyczne połączenie ze światem duchów, a ich narodziny mogły zaburzyć równowagę między siłami dobra i zła. W praktyce ten przesąd prowadził do ekstremalnych zachowań na przestrzeni dziejów. W przeszłości niektóre rodziny ukrywały lub nawet porzucały bliźnięta, aby uniknąć gniewu bogów i nieszczęścia, które miało być z nimi związane. Chociaż takie praktyki są dzisiaj rzadkie, klątwa bliźniaka nadal wpływa na sposób, w jaki niektóre społeczności postrzegają wielokrotne narodziny. Kolejny fakt cię zaskoczy. Wyobraź sobie życie w miejscu, gdzie prosty dźwięk jaszczurki może zmrozić ci krew ze strachu. Na Samoa te gady nie są tylko zwykłymi stworzeniami, ale są postrzegane jako posłańcy z zaświatów. Kiedy jaszczurka wydaje specyficzny dźwięk w pobliżu domu, jest to uważane za mroczne ostrzeżenie, że ktoś w tym domu wkrótce umrze. Wiara jest tak silna, że wielu Samończyków ma prawdziwy strach przed jaszczurkami, unikając ich za wszelką cenę. Ten przesąd jest integralną częścią kultury samoańskiej, pokazując, jak strach i szacunek dla znaków natury wciąż odgrywają kluczową rolę w życiu ludzi. Jaszczurki, które dla wielu mogą wydawać się nieistotne, na Samoa niosą ogromny ciężar znaczenia i mistycyzmu. To potężne przypomnienie, jak starożytne tradycje i wierzenia nadal kształtują współczesny świat w głęboki i często zaskakujący sposób.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego w niektórych kulturach używanie lewej ręki do powitania lub oferowania czegoś jest uważane za wielkie tabu? Na Samoa i w wielu innych kulturach Pacyfiku taka praktyka może być postrzegana jako poważna obraza. Ale dlaczego? Odpowiedź jest głęboko zakorzeniona w lokalnych tradycjach i zwyczajach. Na Samoa, podobnie jak w wielu innych społeczeństwach Pacyfiku, lewa ręka jest tradycyjnie kojarzona z czynnościami nieczystymi, takimi jak higiena osobista. To historyczne skojarzenie sprawiło, że używanie lewej ręki w interakcjach społecznych jest uważane za niegrzeczne, a nawet obraźliwe. Wyobraź sobie scenę: jesteś na ważnym spotkaniu lub wydarzeniu towarzyskim i bez zastanowienia wyciągasz lewą rękę, aby kogoś powitać lub wręczyć prezent. Na Samoa może to być postrzegane jako brak szacunku i naruszenie etykiety. Reakcja ludzi wokół ciebie może się różnić od zdziwienia po oburzenie, w zależności od kontekstu i formalności wydarzenia. Dlatego odwiedzając Samoa, pamiętaj, aby zawsze używać prawej ręki do interakcji społecznych. Ten mały gest może zrobić wielką różnicę w tym, jak jesteś postrzegany i przyjęty, otwierając drzwi do bogatszych i bardziej satysfakcjonujących doświadczeń. Na zakończenie porozmawiajmy o wydarzeniu, które zniszczyło Samoa w dwa tysiące dwunastym roku. Samoa stanęło w obliczu katastrofy o epickich proporcjach wraz z nadejściem cyklonu Evan. Ten potężny cyklon z wiatrami osiągającymi prędkość do dwustu trzydziestu kilometrów na godzinę nie tylko wstrząsnął ziemią, ale także sercami mieszkańców. Evan przyniósł ze sobą bezwzględne zniszczenie, zamieniając tropikalny raj w apokaliptyczny krajobraz w ciągu kilku godzin. Brutalna siła cyklonu zrywała dachy, wyrywała drzewa z korzeniami i rzucała gruzem na prawo i lewo. Domy, które kiedyś były przytulnymi schronieniami, zostały zredukowane do gruzowiska. Całe rodziny pozostały bez dachu nad głową, stawiając czoła brutalnej rzeczywistości utraty wszystkiego w mgnieniu oka. Infrastruktura kraju została poważnie uszkodzona, drogi zostały pochłonięte przez powodzie, mosty zawaliły się, a linie energetyczne zostały zerwane, pogrążając wyspę w ciemnościach. W godzinach i dniach, które nastąpiły, Samoa wyglądało jak pole bitwy. Lokalni i międzynarodowi urzędnicy mobilizowali wysiłki ratunkowe i pomoc humanitarną w wyścigu z czasem, aby ratować życie i zapewnić schronienie bezdomnym. Helikoptery przelatywały nad najbardziej dotkniętymi obszarami, podczas gdy łodzie i pojazdy terenowe zmagały się z trudnym terenem, aby dostarczyć pomoc do odizolowanych społeczności. Wpływ psychologiczny był równie druzgocący jak fizyczny. Wiele osób traumatyzowanych przez straty i przemoc burzy stanęło przed długą drogą do emocjonalnego wyzdrowienia. Evan brutalnie uwypuklił wrażliwość Samoa na klęski żywiołowe, przypominając wszystkim, że mimo rajskiego piękna, życie na wyspach może być zaskakująco kruche. Odpowiedź samoańskiej ludności była jednak demonstracją wytrwałości i solidarności. Społeczności zjednoczyły się, aby odbudować to, co zostało utracone, wykazując niezłomną siłę w obliczu przeciwności. Pomoc międzynarodowa z darowiznami i wolontariuszami z całego świata była kluczowa dla odbudowy, Ale to niezłomny duch Samoanów był prawdziwym motorem odrodzenia. Proszę, podziel się swoimi przemyśleniami na temat dziwacznych ciekawostek o Samoa w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić polubienia. Twoje wsparcie jest dla nas bardzo ważne. Kliknij wideo, które pojawia się teraz na Twoim ekranie. Jestem pewien, że spodoba Ci się nasza treść. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.